Halo?
Proszę pana, ja chciałem jeszcze o tych psach.
Proszę.
Dlaczego te psiary nie sprzątają, jak pies narżnie kupę na chodniku, czy w parku, czy po prostu idzie na rynek, na targowisko, na przykład tu na Banacha.
Tak.
Przychodzi psiara rano z psem, pies podnosi nogę, leje po warzywach. Nikt ich nie goni, ani Straż Miejska, ani policja.
O.
Dlaczego to tak jest? Ja płacę podatki i jemu chodzić po obsranych chodnikach, w parku nie można na żadnej ławce usiąść, bo więcej psów jak ludzi. Te cholerne brudasy, te miłośnice.
Aha.
Do sklepu z psami wchodzą, zaraz będą do kościoła wchodzić.
Aha, aha.
Jak tak może dalej być?
Proszę pana, co by pan zrobił? Chciałby pan wystrzelać wszystkie psy w mieście?
Niech sprząta psiara, jak ma psa.
O, bardzo dobry punkt.
A nie narżnie kupę rozdeptane, klatki schodowe zasrane.
Rozumiem.
Bo pies 10 godzin zamknięty w bloku, ona idzie do pracy.
To jest niedozwolone.
Prowadzi psa, tu już pies po schodach leje.
Mhm. Tak.
Jak tak może być?
No właśnie, bardzo dobra.
Te miłośnice cholerne, panie.
Dobrze, dobrze.
Jak miasto obsrane, bloki w koło.
Proszę pana, co by pan zrobił, jeśli ktoś idzie na spacer z psem i powiedzmy pies się załatwia, co by pan oczekiwał, żeby ten właściciel tak...
Niech łapami sprzątnie.
Mhm. Bardzo pan jest zdenerwowany, co?
Tak jest, albo na rynek przychodzi, pies podnosi nogę, leje po warzywach. Proszę rano przyjechać na Banacha, zobaczyć.
Rozumiem, rozumiem.
Te brudasy cholerne, psiary.
Jest to niehigieniczne, prawda? Jest to niehigieniczne. Dobrze, proszę pana, czy karałby pan ludzi, którzy by nie dostosowywali się do wymogów higieny publicznej?
Tak jak kierowcę za złe parkowanie, tak psiarę jak nie sprzątnie po psu.
No zobaczymy, jak się ta dyskusja rozwinie. Ja uważam, że proszę pana, właściciel psa, który idzie na spacer z psem, powinien jednak mieć taką plastikową torebkę i po prostu zabrać to.
Na żadnej ławce pan w parku nie spocznie, bo każda obsrana olana.
Ale co, myśli pan, że wchodzą psy na ławki i załatwiają się na ławkach?
Podnosi nogę i leje. Taki duży kundel czy wilczur. Starsze ludzie, babcie uciekają z ławek, bo psiara przychodzi i ona się cieszy swoim psem.
Aha. No jest konflikt, co? Jest konflikt.
Bloki obsrane, klatki schodowe.
Ale proszę pana, psy nie są ludźmi. Pan rozumie, że one nie wiedzą, co wolno, a nie wolno.
Karać te psiary.
No tak, karać je.
I podatki odpowiednie od nich. Tak jak za samochód. Za wodę powinni brać za psa.
Mhm.
Za wywóz nieczystości.
Rozumiem.